Jak siedzę głodny, to znaczy, że coś schrzaniłem w ciągu dnia i nie zjadłem czegoś innego, jak ciągnie mnie do czekolady.
Ale to jest ta świadomość. To jest ta świadomość siebie. Czyli już zaczynasz rozumieć, co ten organizm potrzebuje, w jakich porach mniej więcej masz jakieś takie potem delikatne wyrzuty sumienia, jeżeli coś tam, ale czasami trzeba się nagradzać.
A wiesz co, ja się nie przejmuję, nie, nie, nie przejmuję się wyrzutami sumienia, bo tak, ja kiedyś też miewałem, ale teraz stwierdziłem, że to jest droga.
Niektórzy mają.
Jest trzy do tyłu, trzy do przodu, dwa do tyłu czasami, czasami pięć do przodu, jeden do tyłu i to tak bywa. Ale chodzi o to, że każda, każdy dzień ma być troszeczkę lepszy niż dzień poprzedni.
I to jest bardzo ważna informacja, czyli po pierwsze nagradzamy się, a po drugie jesteśmy dla siebie bardzo cierpliwi i wyrozumiali, prawda? Czyli to nie jest tak, że codziennie ma być lepiej, może być krok do tyłu, możemy się cofnąć, zastanowić, czy na pewno to jest dobra droga i pójść dalej. My też tego uczymy, że człowiek jest istotą zmienną i ma prawo do gorszych dni.